Tym razem przygotowałem trochę większy zestaw prawdziwego gracza na tegoroczne gamingowe wakacje. O, czeka nas trochę oglądania. Trzeba się przygotować. Obowiązkowy dodatek.
I jeszcze wiemy, że cukier krzepi jaja i umysł.
Teraz już wszystko widzę! No po prostu zrobiłem sobie jakiś czas temu taki mini maraton filmów na podstawie gier i... Ojejku. Do tego jeszcze przejdziemy. A w międzyczasie chciałem się przyjrzeć trochę dokładniej wybranym produkcjom, między innymi...
Po prostu pomysły ci się pokończyły, leniu śmierdzący, i omawiasz drugi raz te same rzeczy.
Po pierwsze, będziesz to sprzątał. A po drugie, naprawdę nie daje mi to spokoju. Jakim cudem aż tak im wyszedł pełnometrażowy film o Mario? Już kiedyś jeden oglądaliśmy i widzieliście, czym się to skończyło. Przynajmniej była małpka.
Monkey!
Przed premierą tej nowej wersji wszystkie znaki na niebie wskazywały na to, że będzie co najmniej miernota. Oczywiście sukces kasowy był nieunikniony, wiadomo, że dzieciarnia przyjdzie, ale krytycy byli w miarę usatysfakcjonowani, widownia w większości przypadków nawet zachwycona, a ja, największy sceptyk w tej sytuacji, pan Maruda, też byłem umiarkowanie zadowolony. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że w zwiastunach witało mnie logo wytwórni Illumination. Miałem wtedy takie... Ja pierdzielę ci od minionków. Nie wspominając o Sing. Dobra, pobijcie mnie, nie podobał mi się Sing, okej? Śpiwej, kurde. <clears throat> Wracając, pomimo omówienia tej produkcji w mojej niezwykle regularnej serii prosto z kina, postanowiłem przyjrzeć jej się ponownie, rozłożyć na czynniki pierwsze i sprawdzić, czy ten pozytywny odbiór wynikał tylko i wyłącznie z faktu, że nie wiem, miałem akurat lepszy dzień czy coś, a to nie zdarza się zbyt często. Albo dostaliśmy w końcu całkiem przyzwoity film na podstawie gry. Przekonajmy się. Play! Jakaś przegryzka do seansu.
Nie jestem jakimś psychofanem Mario, ale gdy zobaczyłem tę pikselozę z gry na kinowym ekranie, to nie ukrywam, ucieszyłem ryjec. Znaczy, <clears throat> nie nabiorę się na te nostalgiczne zagrywki. Dawać fabułę. Shigeru Miyamoto, patrz ta go, jaki wielki pan producent! Wymyślił se jedną grę o hydraulikach w krainie grzybów i ustawił się do końca życia. Kiedyś to łatwiej było zostać wizjonerem. W tamtych czasach nikt nic jeszcze nie wymyślił, a teraz? Wszystko jest. Bo weźcie, wykombinujcie coś lepszego niż komputer w kieszeni z nieograniczonym dostępem do pornografii. Dla mnie to jest szczyt technologiczny. Nie ma nic wyżej. Naszą historię zaczynamy z grubej rury, czyli od zbrodni wojennych Bowsera, których dokonuje na pingwinim ludzie.
A oto Bowser, król ludu Kupa!
Aha, powiedział kupa! Dobra. Obowiązkowy żart o kupie odbębniony, jeszcze tylko żart o grzybach jako ćpaniu i możemy kończyć. Pingwiny z Madagaskaru to to nie są i nie poradzili sobie z ognistym oddechem Bowsera. Przyszedł wykraść im super gwiazdę, dzięki której będzie mógł zawładnąć całym światem, a przynajmniej tym, co ta mapka obejmuje.
Nareszcie ją zdobyłem! I już nikt mnie nie powstrzyma!
Ale zejdźmy teraz trochę na ziemię, konkretnie do Nowego Jorku, dzielnica
Brooklyn, kurwa, Brooklyn!
gdzie tytułowi bracia próbują zaistnieć na lokalnej scenie hydraulicznej.
Wybrałam Super Mario Bros. Ocalili mnie przed zalaniem i to bez osuszania konta.
Niestety ich pomysł nie spotkał się z aprobatą lokalnej społeczności
Ci głupi bracia Mario!
i rodziny, chociaż otrzymali właśnie pierwsze zlecenie.
Halo? Super Mario Brothers? Świetnie, że pan do nas dzwoni, bo zaraz przyjedziemy i od ręki to naprawimy, okej?
Luigi! Nie zapytałeś o adres, debilu! Jakby tego było mało, na dodatek popsuł im się samochód. Całe szczęście znaleźli skrót i dotarli na miejsce. Muszę przyznać, w dość zabawny i kreatywny sposób. Takie boczne ujęcie nawiązujące do platformówki mi się podoba. Zwłaszcza że w dalszej części filmu ten motyw się powtarza. Jakby z biegiem fabuły zwiększał się poziom trudności. Ciekawe podejście. Trafili na roboty do jakichś bogoli, więc pewnie niezły pieniądz też wpadnie.
Poradzicie sobie?
Będzie pan zadowolony.
Tylko proszę, niczego nie zepsuć, dobrze?
Droga pani, zapewniam, my nic nie psujemy.
Ostatnie słowa przed tragedią. Ta wspomniana awaria nie była tak skomplikowana, jakby się mogło wydawać i poradzili sobie z nią dosłownie jednym ruchem.
Pierwsza robota zrobiona.
Ej, jak już jesteście u takich bogoli, co nie potrafią jednej rury skręcić, to może im tam wciśniecie, że trzeba jeszcze wymienić płyn prysznicowy czy coś. Ale w przypływie inspiracji czeskimi sąsiadami, gdy naprawili jedną rzecz, popsuli dwadzieścia kolejnych. Znaczy konkretnie to głupi pies popsuł, bo Luigi nadepnął mu na zabawkę chwilę wcześniej.
Hej!
Co ty się tak go boisz? Milusi uroczy piesek, nikomu by krzywdy nie zrobił, on zawsze taki spokojny jest. Ludzie trzymają te zawszone sierściuchy na dwudziestu metrach kwadratowych albo w budach wielkości skrzynki na listy, a potem jak się w końcu wyrwie, to wielkie zdziwienie. Proszę pana, ale to nie moja wina, że pańskie dziecko tak apetycznie wygląda. Po prostu okruszek był głodny. Ale zwierzę nie jest niczemu winne w takiej sytuacji. Wiecie, o co mi chodzi. Właściciele raczej nie będą zachwyceni tym, co się wydarzyło w ich łazience. Tylko przypomnij, co im wcześniej powiedziałeś?
Będzie pan zadowolony.
Oj, raczej nie jest. Wracają na tarczy, na rodzinną kolację, gdzie bardziej włosko już chyba być nie mogło.
Dają Oscary za najgorszy akcent? Hej! Oj, no co?
W ogóle muszę pochwalić w tym momencie ludzi odpowiedzialnych za tłumaczenie, którzy zdecydowali się, żeby zostawić formę Brothers, a nie Super Bracia Mario.
Toż to Super Mario Brothers!
Jesteśmy Mario Bros! Halo? Super Mario Brothers?
Super Mario Brothers!
By próbowali coś na siłę spolszczyć, a później jakieś debile w internecie się czepiają o takie pierdoły.
Na przykład tacy debile.
Niestety większa część rodziny również ciśnie bekę z ich reklamy i innych życiowych decyzji.
Tak, a moim zdaniem była bardzo ładna. Można by ją wyświetlać w kinach.
A, widzę, coście tutaj zrobili. W ogóle ostatnio mamy jakiś trend w kinach z puszczaniem półtoragodzinnych reklam, co nie? Ha, w sumie chyba zawsze tak było.
Tata, a ty co myślisz?
Ja myślę, że ci odbiło.
Wow. To były mocne słowa od zatroskanego ojca.
Nie rzuca się stałej pracy, żeby gonić za jakimś głupim marzeniem.
A tutaj akurat ma rację. Pamiętajcie, dzieci, marzenia się nie spełniają.
Dzienna dawka motywacji ode mnie. Jeśli ktoś osiąga sukces, to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest to zasługa głupiego fuksa. Nauka popiera moje słowa! Polecam filmik widoczny na ekranie. Co nie zmienia faktu, że należy szukać jakichś swoich pasji, spełnienia w życiu. Tylko że bracia Mario założyli firmę hydrauliczną. Coś, co autentycznie może pomóc innym ludziom, a nie ich marzeniem było zostać, nie wiem, gwiazdami TikToka? Tfu! Mamo, tato, postanowiłem rzucić szkołę na rzecz rozwijania mojej pasji, jaką jest ruszanie ustami do nagranej już piosenki. Zostanę gwiazdą YouTube Shorts. No cóż, kochanie, zawiedliśmy. Nie patrz, to będzie przykry widok. Społeczeństwo do reszty zgłupieje. I pragnę przypomnieć, że naszych braci spotkała przygoda życia tylko i wyłącznie dlatego, że wpadli do magicznej rury, która przeniosła ich do grzybowego królestwa. Mogę się założyć, że was takie coś raczej nie spotka. Z magicznej rury to twoi starzy cię wyciągnęli. No ale ile można siedzieć z rodziną przy obiedzie? Ja maksimum piętnaście minut wytrzymuję. Idziemy pograć. O, easter egg numer dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt siedem. Zresztą tu jest tyle nawiązań, że są na YouTubie półgodzinne materiały tylko o tym, więc ja sobie odpuszczę. Szczęśliwym zbiegiem okoliczności w mieście pękła jakaś główna rura. Znaczy mieszkańcy raczej nie są szczęśliwi z tego powodu, ale bracia będą mogli się w końcu wykazać.
Będzie pan zadowolony.
I tak jak powiedziałem przed chwilą, przez przypadek trafili na jakiś dziwny podziemny portal.
Co?
Ej, zaraz, zaraz, zaraz! Takie coś się dzieje, jak wpadniesz do miejskich ścieków? Muszę sobie spróbować. Nigdy więcej. Uff, może tylko na Brooklynie takie rzeczy.
Luigi! Mario! Wszystko będzie dobrze! Dopóki jesteśmy razem, nic się nam nie stanie!
No to szkoda by było, jakby coś was teraz rozdzieliło. Ojojoj, kto by się spodziewał. <laughs> Luigi miał pecha i wleciał prosto do krainy cienia, żeby promować kolejną część swojej rezydencji.
Z kolei Mario skończył niewiele lepiej, bo trafił na tego gnojka, który za każdym razem mówi, że twoja księżniczka jest w innym zamku. Sam się fakaj.
Zabiorę cię do księżniczki Peach. Ona ci pomoże.
I nie będziemy kwestionować tego, jak te platformy funkcjonują, jakie silniki grawitacyjne, antymateria. Ważne, że ładnie wygląda. Mieszkańcy tego na pozór spokojnego miasta są jednak świadomi zbliżającego się zagrożenia.
Bowser zdobył supergwiazdę i kieruje się w stronę naszych granic. Jej moc sprawia, że jest niezwyciężony.
Dopiero teraz się go boicie, a fakt, że jednym oddechem jest w stanie stopić cały zamek, nie jest wystarczająco przerażający. Nawet jakby nie miał tej super gwiazdy, to i tak dzisiaj na kolację smażone pieczarki, więc o co chodzi?
Jeszcze możemy powstrzymać Bowsera. Mam zamiar zwrócić się do wielkiej armii Kongów o pomoc.
Jak niby ich przekonasz? A, chcielibyście. Nie ma. Chociaż na mnie by podziałało. Z odsieczą przybywa również pewien włoski hydraulik.
Robi wraż...
Z- zamknij!
Robi wrażenie!
Zamknij się! Zrobiliście to specjalnie, mam rację! Zatem ona mu pomoże uratować brata, on jej pomoże z Bowserem, tylko przydałby się mały trening, bo ta lebioda ledwo rury potrafi skręcić, a co dopiero tłuc się z wielkim zmutowanym żółwiem, a to oznacza kolejny poziom do odbębnienia.
Jak pokonasz tę trasę, to możesz ze mną iść.
Ale jak ja mam to zrobić?
Zbieraj znajdźki.
Z jednej strony ktoś może mieć problem, że niektóre sceny są traktowane tak po macoszemu. Ledwo skończymy jeden temat, już lecimy dalej, ale z drugiej strony według mnie to po prostu działa. Nie ma co się roztrząsać nad wybranymi rzeczami. Dajcie mi nawiązania, które w tym wypadku z jakiegoś powodu nie rażą w oczy aż tak. Dajcie mi postacie, które lubię, tylko błagam, nie zróbcie z tego jakiejś największej głupoty. I jak na moje, nie zrobili. Po udanym treningu ruszamy w podróż, trzeba jeszcze dać w tle kilka światów, które zapewne docenią bardziej oddani gracze. O, tych skurwysynów nienawidziłem! Wiecie, kogo nienawidzę? Graczy. Rzekł Shigeru Miyamoto i stworzył poziomy wodne. Znaczy ten jest taki wod... półwod... O, patrz tak, o teraz będzie mi tu skakał, będzie się dobierał do... O, no, chciałbyś. Ha, nie ze mną te numery, fraj. Nie, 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 uciekaj, uciekaj, jest, jest, nie, mm, nie.
To było tylko na rozgrzewkę. Taki hydraulik z niego, a się we wodzie topi. O! <laughs> Teraz co myślisz, że coś mi zrobi? Aha, pada to. I dotknął i go nie ma, i dotknął i go nie ma. No do, teraz to możesz mnie dotknąć! Głupia ryba. Nigdy nie lubiłem ryb. No! Nie! Jak to, to niech się zdecyduje jeden, który skacze. Jest! Jeszcze tego tu brakowało. Nie, do dupy gra, wyłącz. O ile tempo tej fabuły jak najbardziej mi pasuje, tak przyczepiłbym się do tego, że na przykład historię Peach, Pi, Peachy podsumowali w dwa, trzy zdania.
Pierwsze, co pamiętam, to, że już tu jestem. A kiedy byłam gotowa, wybrali mnie na swoją księżniczkę.
Przyszła i w pięć minut została księżniczką. Tyle! Simpy! Coś za coś! Ale to jestem w stanie zaakceptować. W międzyczasie powoli, acz skutecznie zbliża się Bowser ze swoimi niecnymi planami.
Wkrótce wkroczymy do Grzybowego Królestwa! Poproszę ich księżniczkę o rękę i będzie bajkowe wesele!
A to o babę się wszystko rozchodzi! W sumie ma to sens, bo po co innego by ją porywał? Chciał z niej zrobić swoją seksualną niewolnicę. Je- Jejku, to straszne, okropne. Tylko dlaczego, skoro ma tyle żółwi na stanie?
Zostaniesz moją żoną?
Tak!
Czego?
Namierzyliśmy księżniczkę i...
Podoba mi się, że ten strażnik nawet się krzywo nie spojrzał na całą sytuację. Jakby to było coś normalnego, na co dzień widujemy takie rzeczy. A to i tak jest wersja ocenzurowana. Luigi miał szczęście, że ominęły go takie widoki, bo trafił do lochu, w którym mam wrażenie, że ktoś popełnił małą zrzynkę.
Ignoruj go! Jest słodki, ale trochę...
Stąd nie ma ucieczki. Są tylko jakże słodkie objęcia śmierci.
O, nie no!
Pierwsze, co mi w kinie przyszło do głowy, jak go zobaczyłem, czy oni zrobili z tej postaci samobójczą mafinę z A S D F Movie?
What time is it?
It's muffin time!
Uh, actually it's twelve thirty.
Somebody kill me! A na koniec i tak wszystkich czeka zgon.
To nie tylko moje wrażenie, bo później mi wyskoczyło, że do tej akcji ustosunkował się sam zainteresowany.
But then I saw the movie and I learned that the head of story on it was Ed Scudder, the very same Ed Scudder that I had worked with to record Sam Lavagnino's lines for Mister Muffin back in twenty thirteen. That is actually a little suspicious, so I reached out to him and said, hey dude, uh, is, is there any chance these two characters share any D N A, as it were? And you know what? Uh, he, he didn't he didn't work on the on the script.
He, he didn't do that.
Więc tak, to raczej zbieg okoliczności. Albo akceptowalna inspiracja. Zabawne mimo wszystko. Peach i Mario dobijają targu w Królestwie Kongów, a jako że mieliśmy w oryginalnej obsadzie Setha Rogena, trzeba było wykorzystać jego... Tak, wiemy, że Seth Rogen ma śmieszny śmiech, nie musicie tego aż tak eksploatować! Małpy zdecydowały się im jednak pomóc w walce ze wspólnym wrogiem, więc lecimy na gokarty!
No i na co jeszcze czekacie? Wybierzcie sobie!
Skrót do Grzybowego Królestwa prowadzi przez... tęczową drogę? Co to za... propaganda? <laughs> Nie no, tam żartuję sobie. Ja tam jestem tolerancyjny. W końcu potrzeba wszystkich kolorów, żeby stworzyć tęczę. Oprócz czarnego.
There's no black in a rainbow.
Sam Mario tak powiedział, co wy chcecie? <laughs>
Co ty nie robiłeś tego w swoim świecie?
Nie! U nas nikt nie jeździ po tęczy!
Jeszcze trochę i mi powiesz, że, że wasze żółwie nie są groźne!
Nie, nie są!
Z tym stwierdzeniem bym się akurat kłócił. Żółw jaszczurowaty uznawany jest za gatunek niebezpieczny dla ludzi, mogący spowodować poważne uszkodzenia ciała. Przynajmniej nie mam już wyrzutów sumienia za te wszystkie zdeptane w dzieciństwie kupy. Kopy. Daj ta spokój. Żółwie w tej krainie są również homofobami, bo jeden z nich bez większego wahania wysadził tęczę. Widzicie, w Polsce kończyło się tylko na paleniu, a tutaj od razu kabum. Czy Bowser miał w swojej armii oddziały kamikadze? Byliśmy właśnie świadkami samobójczego ataku w filmie o Mario? Zabrali resztę ekipy do niewoli, Mario z Donkim utknęli w wielorybie, więc nic już nie stoi na przeszkodzie, żeby w końcu zorganizować wesele.
Złożę ich na ołtarzu naszej miłości.
Jeżeli ktoś zna powód, dla którego to małżeństwo nie może zostać zawarte, panna młoda ma chyba coś przeciwko.
Kochani zebrani.
Nigdy nie wyszłabym za potwora!
Rany, mogłaś po prostu powiedzieć, że nie, tylko z takim tekstem od razu wyjeżdża.
Nigdy nie wyszłabym za potwora!
Księżniczka trochę ostudziła jego temperament. Nie na długo mimo wszystko, bo Mario z Kongiem powrócili, żeby do reszty go wkur... zdenerwować. Jak można było się spodziewać, na koniec dostajemy walkę z finałowym bossem. Już wspomniałem wcześniej, struktura gry została zachowana i Luigi w końcu się na coś przydał.
Dopóki jesteśmy razem, nic złego się nam nie stanie!
Bo jak na razie to on był tylko w niewoli i wydał Mario.
Wiesz, kto to jest?
Tak wiem, tak wiem, kto to jest!
I był w niewoli. Mamy przynajmniej przemianę postaci. Jak na prawdziwych bohaterów przystało, wdzięczny tłum wiwatuje im na tle zniszczonego miasta. Koniec. Zatem obejrzeliśmy właśnie Super Mario Bros. The Movie i faktycznie jest tak dobry, jak go zapamiętałem. Prosto z kina. Nadal podtrzymuję, że nie jest to jakieś wybitne dzieło, ale doskonale spełnia swoje zadanie jako film na podstawie gry. Może być to nawet najlepszy film na podstawie gry. Ciężko mi tu znaleźć jakiegoś konkurenta. Nie, nic mi nie przyjdzie teraz. Tylko w tej mojej analizie zabrakło chyba jednego elementu, tylko o czym ja mogłem... Nie było żartu o grzybach. Nie, nie, było, nie, było żar- nie było żartu o grzybach.